Cześć. Część z nas, duża część, <laughs> ma za sobą kogoś, z kim już była i już nie jest. Bywa to ukochany, kochanek, narzeczony, mąż. E, chodzi w każdym razie o związki miłosne. Zauważyłam wielokrotnie, powiem Wam, taki stan, w którym ktoś o swoich ex często mówi. Wspomina, porównuje, e, opowiada, e, e, wyśmiewa, e, krytykuje z przekąsem albo z takim e, no dobrze, że już mam to za sobą. E, sam fakt mówienia dużo o byłym czy byłej oznacza, że dalej istnieje w naszym świecie. Niekoniecznie w sercu, jeśli mówimy o kochaniu sercem, <laughs> aczkolwiek to wiadomo, że nie sercem kochamy. E, ale na pewno nie jest to osoba, z którą żeśmy się całkiem rozstali. Oczywiście ktoś, kto był dla nas ważny, kto nas kosztował, przy kim żeśmy coś ważnego przeżyli i być może chcieliśmy być dłużej, może coś się, wiecie, rozlazło, zepsuło, może się nie skończyło tak, jak chcieliśmy, może został nam rodzaj niedosytu, może takiego poczucia, że się sobie nie podobamy w tym do końca, że ktoś nas skrzywdził. No to troszkę specjalna sytuacja, jak ktoś nas bardzo skrzywdził, bo to wtedy jest dużo żalu, dużo pretensji. Ja myślę raczej o takich rozstaniach, które nie były, wiecie, huraganem, porzuceniem straszliwym, czy takim rodzajem e, zostawienia w jakiejś bardzo złej sytuacji, tylko o takim, no takim się rozlazło, nie? Nie wyszło. Niby się skończyło, może nawet czasem jest tak, że jesteśmy z kimś innym, e, ale tamta osoba się gdzieś plącze, gdzieś się pojawia. E, Dopytujemy, co u niej, czy u niego, albo słuchamy, co u niej, czy u niego. Mamy tak zwaną schadenfreudę czasem, że się jej lub jemu coś tam nie udało. Albo czasami taki żal, no tak. No i tu przechodzę do, do meritum. On teraz robi z tamtą rzeczy, których nie robił ze mną. E, ona teraz jest dla tamtego taka, jaka nie była dla mnie. E, co to znaczy?
Najpewniej to, że żeśmy się nie do końca rozstali. Nie chodzi o to, żeby nie pamiętać, nie chodzi o to także, jak się czasami niektórym wydaje, żeby pluć, wiecie, na, na kogoś i mieć poczucie, że to w ogóle po co ja z nim byłam. No jeżeli po co ja z nim byłam, to bardziej się powinnam zastanowić, po co z nim zaczęłam być, bo przecież coś mi się podobało i czy ja mam e, teraz sobie nie wierzyć i pilnować się przy następnej okazji, czy jednak uszanować to, że ktoś mi się podobał, coś było w nim fajnego, czy w niej e, i nie pluć sobie z kolei, prawda, w lustro, że po co ja z nim byłam. No po coś byłam. E, to jest w ogóle tak, związane wszystko, wiecie, te takie niepewności są związane z własną niepewnością. Jest w nas w niej dużo tej niepewności. E, jesteśmy niepewni własnej wartości, jesteśmy niepewni tego, e, czy e, ktoś, kto nas e, jakby, jak gdyby wybiera, naprawdę nas wybiera, e, na jak długo, czy w ogóle jest często w ludziach taka obawa, że, że to się przecież pewnie rozsnuje, zepsuje, skończy. Bardzo związana oczywiście z tym, na ile sami w siebie wierzymy. Może zastanawiam się, dlaczego wam o tym w ogóle mówię, bo e, chciałabym bardzo, żebyśmy tak, po pierwsze szanowali nasze wybory, nawet jeżeli się okazały e, po jakimś czasie, że zaskutkowały nie tym, co chcieliśmy. No to jednak po pierwsze coś żeśmy przeżyli tam dobrego. Jeżeli było od początku źle, no to należy szybciutko z tego rezygnować. Jeżeli nie rezygnujemy, to znaczy, że mamy taki rys niebezpieczny dla nas, destrukcyjny, że potrafimy tkwić w sytuacjach dla nas szkodliwych. To już trzeba się wtedy naprawdę zorientować co do tego i zacząć sobie pomagać, poszukać pomocy specjalistycznej, kochani, bo to jest masochizm. Natomiast jeżeli związek trwał, ale się potem rozlazł i to tak naprawdę nie do końca wiadomo dlaczego, ale mamy w sobie ten taki ogon, wiecie, co to się nie dało, się drzwi nie dało zamknąć, prawda? Jeszcze tam wystaje coś bez przerwy. Nie można tych drzwi domknąć, bo na przykład y, patrzymy tak, a ja jeszcze nie mam faceta, a on już ma dziewczynę. Widziałam, słuchajcie, kobiety, które były po paru latach rozstania I dostawały spazmów, kiedy się dowiedziały, że były mąż czy były narzeczony z kimś się związał i na przykład ma dziecko. Albo na przykład wyjeżdża za granicę na jakieś wspaniałe urlopy i ktoś donosi o tym. A on z nią na te urlopy nie jeździł. Oczywiście w tym może być, wiecie, i e, taki mm, żal, że ja tego w ogóle nie dostałam w życiu, e, niekoniecznie związany z nim, ale może być też bardzo związany z nim czy z nią, że właśnie z nią bym chciała pojechać do tego Paryża, albo z nim bym chciała, chciała być w tej Wenecji, albo y, tak przecież marzyłam o dziecku, a on mówił, że dzieci nie chce, a teraz z nią chce. To znaczy, jak on mnie traktował. Jest w tym oczywiście taka niepewność na swój temat, o której w ogóle mówię, prawda? Taki, taka niepewność co do wartości. No bo w ogóle jeżeli człowiek się zastanawia, czy człowiek, czyli kobieta się zastanawia, jak on mnie traktował, bo nie dał mi tego, co daje teraz jej, to na pewno ja byłam co gorsza. To niestety, kochane, świadczy o tym, że samą siebie traktujesz jako gorszą. Ponieważ to, że on dał coś innej, to być może związane jest z tym, że ona uważała, że dla niej to się absolutnie spokojnie należy i że to jest coś, co po prostu, nie wiem, się robi. Ona robi, on robi i wtedy się łatwiej dzieje. Wiecie, to jest przykre mówić ludziom, którzy się pytają, co ja mam zrobić, żeby mężczyźni mnie traktowali tak, jak ja chcę, albo co ja mam zrobić, żeby kobiety mnie tak chciały, jak ja chcę. I odpowiedź na to jest bardzo ważna, bardzo prosta, wydaje się być banalna, wydaje się być też okrutna, e, albo żadna. W ogóle, że po prostu trzeba samego siebie kochać i szanować i wtedy jest dużo łatwiej dostawać od ludzi innych toż samo. Ale na to ci biedni mówią tak, no ale właśnie ja dlatego chcę, żeby mnie kochali, bo ja się nie kocham. Dlatego chcę, żeby ktoś mnie wybrał i dlatego chcę, żeby mnie jakby docenił, prawda, tak dowartościował. To się oczywiście może zdarzyć, ale jest mało prawdopodobne, że, że najprawdopodobniej jest tak, że ktoś, kto ma małe poczucie wartości, jak ja to nazywam, ma taki koszyczek bez denka, wiecie, i jak wpadają różne cudne rzeczy od kogoś, kto kocha, uwielbia, nawet czci i w ogóle czci i całuje, to przepada, to przelatuje i jak się jeszcze w dodatku właśnie związek skończy, nie, bo się jakby nie rozwijał dalej, to się mówi, no proszę, wydało się, prawda? No wiedziałam, że tak się skończy.
Ale gdzieś zostaje takie niedokończone, ten, ten ogon między drzwiami zostaje takie niedokończone do tego byłego, że tam się coś nie spełniło, że tam się jeszcze jakby na coś czeka. Jest taka, <laughs> o Jezu, słuchajcie, no Jezu, przypomniała mi się straszliwie stara piosenka Violetty Villas, we włosach kliwi kwiat dla ciebie miły, kolczyków ciepły blask dla ciebie miły. Przychodzę na bal i ty mnie spostrzegasz i po prostu umierasz. Oczywiście ty, były, umierasz z zachwytu i z takiego żalu, dlaczego ja ją wypuściłem. No to są takie marzenia, to ja mu pokażę, że szkoda bardzo dla niego, że on tyle stracił, że mnie zostawił. Podczas kiedy tak właściwie uczciwie sobie powinnam powiedzieć, to ja nie umiem się rozstać. Chcę, żeby on był nierozstany, chcę, żeby on ciągle o mnie pamiętał, chcę, żeby on mnie wspominał, albo ona mnie wspominała, <clears throat> że zostawiam po sobie niezatarty ślad. Już nigdy nikogo tak nie będzie kochać. Już o nikim nie będzie tak marzyć jak o mnie. Po to, żebym sobie jakby iluzją, czymś, co już właściwie przecież nie istnieje, dokarmiała no taki swój głód i smutek, że nie mam. Jeżeli coś było i miało fajne kawałki, a przecież miało, no to się cieszmy z tych fajnych kawałków. Zauważmy też, że jeżeli się rozlazło, to z jakiegoś powodu. Być może e, kompletnie bez naszej chęci. To wtedy to jest to porzucenie właśnie, które możemy też tak to interpretować. Osoby, które źle o sobie myślą, e, mają takie pytanie, co ona ma lepszego niż ja, albo czym on jest lepszy niż ja. E, faceci czasami mówią to, co on cię lepiej, e, nie powiem tu ordynarnego słowa, e, i ma większego. Tak jakby, kochani, wiecie, no to jakby to powiedzieć, o to chodziło, bo to wtedy jest w gruncie rzeczy prostsza sytuacja, nie? Jak sobie chłop powie, on ma większego, to przynajmniej w tych męskich kategoriach, dosyć co prawda grubych, mało, mało wrażliwych czy mało finezyjnych, ale ma poczucie, że no to by może zrozumiał, nie? No ale jakby mu powiedzieć, że to trochę charakter, no na przykład o charakter chodziło, no to już trudniej. Trzeba by trochę siebie zweryfikować, jeżeli się chce. Ale też przecież może nie trzeba wcale, tylko może trzeba sobie powiedzieć, no trudno, nie? Z kimś innym jej teraz lepiej, a może, może nie lepiej, a dlaczego mam jej życzyć, żeby było jej gorzej? Dlaczego mam być zazdrosny o coś, co już jest przeszłością? E, I teraz, co to w ogóle jest być zazdrosnym?
Żałować, że się czegoś nie ma. Nie mam tej osoby, czy nie mam tych przeżyć, które były, czy nie mam czegoś teraz, czego nie miałam, czy miałam? Skoro się rozstałam, to może nie miałam. Czy miałam? Jeżeli miałam, to się cieszę, że miałam. Jeżeli nie miałam, to może właśnie dobrze, że się rozstałam. I co to znaczy, że jestem zazdrosna? Może trzeba sobie jasno wtedy powiedzieć, coś się nie skończyło. Może trzeba zapytać, może w tobie też nie, się nie skończyło. Może trzeba powiedzieć, słuchaj, jeszcze chcę coś od ciebie. E, oczywiście się wtedy możemy narazić na to, że się to nie uda, ale możemy się też, jakby to powiedzieć, przyjemnie zdziwić, że on powie, czy ona, wiesz, ja też o tobie myślę. E, namawiam nas do czegoś takiego, żebyśmy się siebie pytali bardzo uczciwie, bo w ogóle jak jesteśmy uczciwi wobec siebie, to jesteśmy wtedy w stanie e, wiedzieć, czego naprawdę chcemy i wybierać rzeczy, które nam naprawdę przynoszą to, czego chcemy. Więc jeżeli eks jest dla nas ważny nadal, to można się też przyjrzeć, czy może minęło już tyle czasu, że może się możemy zakolegować, bo tak od razu to, wiecie, nie idzie. To jest nieprawda. Musi naprawdę upłynąć trochę wody. A może trzeba zweryfikować to, co ja w ogóle o sobie wiedziałam dotąd. Przecież to jest niezwykle ważne doświadczenie, że człowiek, który, z którym niby nie jestem, e, tak mi się odbija. Fajnie, żeby się, <laughs> e, żeby się uczyć na tych swoich przeżyciach, żeby to robić bez nieżyczliwości do kogoś, a przede wszystkim bez nieżyczliwości do siebie. Czyli przyznać się, wiecie, co ja czuję, nazwać to tak, jak to wygląda, a potem podejmować decyzję. Może jednak wolę w takim razie się pożegnać. Są rytuały, które pomagają się pożegnać. Albo właśnie posprawdzać, czy aby nie jest to jeszcze żywe. A poza tym nie porównywać z tymi, którzy się pojawiają, bo każdy jest inny i jeżeli będziemy kolejnego maltretować za to, jaki był lub nie był tamten, to szykujemy sobie następnego ex. I może się tak, wiecie, ciągnąć. Nie warto. Papa, miejcie fajne związki.